Pewnej mrocznej nocy, gdy księżyc skrzył się niczym perła na aksamitnym niebie, poczuła nieodparte wezwanie, które przywiodło ją do najciemniejszego zakątka lasu. Tam, w sercu leśnej głuszy, natknęła się na postać, która zdawała się być uosobieniem samej natury i przywitała ją łagodnym uśmiechem. Była to stara wiedźma, której oczy błyszczały mądrością wieków, a srebrne włosy falowały niczym mgła o poranku. Wiedźma stała pośród kręgu pradawnych drzew, które zdawały się chylić ku niej w szacunku. Przybyłaś, moje dziecko, wyszeptała wiedźma, a jej głos brzmiał jak szelest liści w letni wieczór i szum strumienia. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie. Las wybrał cię na swoją strażniczkę, ale przed tobą jeszcze wiele do odkrycia. Baba Aga, choć pełna determinacji i siły, czuła wewnętrzny niepokój. Jej duszę wciąż nękały echa przeszłości. Momenty, kiedy była prześladowana i oskarżana. Jej serce wypełniały pytania, a umysł wątpliwości. Stara wiedźma, jakby czytając w jej myślach, uśmiechnęła się łagodnie. Twoje serce jest obciążone przeszłością, a twoja dusza szuka spokoju. Przybyłam, aby pomóc ci odnaleźć drogę i przekazać całą swoją wiedzę. Rozpoczęły wspólną podróż przez zakamarki lasu, gdzie wiedźma odkrywała przed nią sekrety przyrody. Pokazywała jej, jak rozmawiać z drzewami, rozumieć szepty wiatru i czytać znaki w gwiazdach. Każda roślina, każdy kamień miał swoją historię, a ona chłonęła tę wiedzę z zapartym tchem. Wiedźma nauczyła ją również radzenia sobie z problemami, które często nawiedzały jej myśli. Twoja dusza jest zraniona przez przeszłość, mówiła, ale to nie oznacza, że musisz być więźniem tych wspomnień. Znajdź siłę w swoich doświadczeniach i przekuj je w moc, która cię uwolni.
Podczas jednej z wielu wspólnych nocy, gdy siedziały przy ognisku, stara wiedźma opowiedziała historię o ludziach poszukujących przewodnictwa. Wielu, podobnie jak ty, czuje się zagubionych i zranionych. Szukają sensu, klarowności i wsparcia. Ich dusze są niespokojne, a umysły pełne wątpliwości. Wielu odczuwa wewnętrzną pustkę i brak sensu w życiu. Czują się zagubieni, nie wiedząc, jakie cele są dla nich najważniejsze i co tak naprawdę chcą osiągnąć. Przewodnictwo pomoże im odkryć głębszy sens istnienia i odnaleźć drogę do wewnętrznej harmonii. Ale, dodała, spoglądając głęboko w oczy baby Agi, to, co dla nich zrobisz, to nie tylko leczenie ran, ale także inspirowanie do odnalezienia wewnętrznej siły. Wskażesz im drogę, pomożesz znaleźć równowagę i harmonię. Będziesz jak latarnia, która rozprasza mrok ich życia. Każdy dzień przynosił nowe lekcje i odkrycia. Uczyła się, jak pomagać innym, jednocześnie walcząc z własnymi demonami. Wiedźma tłumaczyła jej, że bycie strażniczką to nie tylko przekazywanie wiedzy, ale także wsparcie emocjonalne i duchowe. Pomagasz im zobaczyć, co kryje się w ich sercach i odnaleźć odwagę do podjęcia decyzji, które ich poprowadzą ku szczęściu. Odkryła, że przewodnictwo to także wielka odpowiedzialność. Twoje słowa i czyny mają wielką moc, mówiła wiedźma. Ludzie, którzy do ciebie przychodzą, potrzebują motywacji i inspiracji. Musisz być dla nich źródłem siły, która pomoże im przezwyciężyć lęki i obawy. Z biegiem czasu zaczęła dostrzegać, jak wielką przemianę przeszła. Stała się nie tylko strażniczką lasu, ale i mądrą przewodniczką, uzdrowicielką dusz i opiekunką transformacji. Las był jej domem, jej schronieniem i jej źródłem mocy. W nim odnalazła spokój i spełnienie, którego tak długo szukała. Wiedźma, widząc, że jej uczennica jest gotowa, pożegnała się pewnego dnia, pozostawiając ją z całą zdobytą wiedzą i mądrością. Twoja podróż dopiero się zaczyna, rzekła na odchodnym. Pamiętaj, że las zawsze będzie z tobą, a ty jesteś jego strażniczką. Niech twoje serce będzie pełne światła, a dusza wolna jak wiatr.